Szokująca prawda o koronacji Bolesława Chrobrego. Ukrywali to przed tobą. Ale najpierw zostaw suba i lajka. Myślisz, że korona była nagrodą za jego zasługi? Błąd. To był największy akt buntu w historii Polski i policzek wymierzony najpotężniejszym ludziom Europy. Przez ćwierć wieku odmawiano Bolesławowi tytułu króla. Cesarz rzymski i papież mówili nie. Dlaczego? Bo bali się niepokornego władcy na wschodzie, który prowadził wojny z cesarstwem i wygrywał. Władcy, który już w roku 1000 pokazał światu potęgę swojego państwa. Więc co zrobił Chrobry? Czekał na idealny moment. I ten nadszedł w roku 1025. Zmarł jego największy wróg, cesarz Henryk II, a w Niemczech zapanował chaos. Bolesław nie prosił o zgodę, on ją sobie wziął. Zwołał swoich biskupów do Gniezna i kazał nałożyć sobie na głowę królewską koronę, wbrew woli nowego cesarza. To było jak powiedzenie całej Europie: Polska jest królestwem, pogódźcie się z tym. Ta korona nie była tylko złotem, to była pieczęć naszej niepodległości. Deklaracja, że nikt nie będzie nam mówił, kim jesteśmy. Bolesław zmarł zaledwie 2 miesiące później. Całe życie walczył o ten jeden moment. Spełnił swoje dzieło, zostawił nam królestwo.